Koma, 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 koma. Koma to kosmos, to komunikacja. Płynie prąd w komie z miasta do miasta. Oczami telefonu, rękami wyobraźni powstaje obraz. To Polska w komie, to koma kropka P L, rok dwa tysiące ósmy nastał.
Uwaga, uwaga, nakręcone jest, pali się czerwona lampka. Kiedy zapala się czerwona lampka, wtedy świat staje się kinem. Koma kropka P L to ruch filmowy z całej Polski filmowców, amatorów. Wiecie, co się dzieje teraz? Teraz właśnie ożywa telewizja. Telewizja ożywa, ponieważ nie będziemy siedzieć przed telewizorami i przyrastać do foteli, tylko weźmiemy komórki i pójdziemy sobie na miasto i nakręcimy jakiś materiał. Powiedziałem to w sposób dokonany, bo mam nadzieję, że dokona się ta właśnie rewolucja filmowa w ciele telewizji, bo jest to pierwszy program e, telewizji publicznej, a jednocześnie pierwszy program w całości kręcony telefonem komórkowym, który został wyemitowany na antenę ogólnopolską i mam przyjemność powiedzieć, że nazywamy się koma kropka p l.
Koma to kosmos, to komunikacja.
Każdy odcinek to jest temat. Na zadany temat robią ludzie w Polsce swoje filmy komórkowe, reportaże komórkowe. Ty jesteś przewodnikiem po swojej ulicy, po swoim mieście, po swoim miejscu, po swojej wsi i pokazujesz nam, co tam jest takiego twojego, co tam jest takiego, czego nie ma nigdzie indziej, co ciekawego można zobaczyć w twoim mieście, w twojej wsi. A dziś trzy pierwsze filmy zrobione komórką na temat pomnik, antypomnik. Są to pomniki, które działają na nas w szczególny sposób. Filmowcy komórkowcy z Łodzi postanowili pokazać, co to jest ich zdaniem tak naprawdę i jak na miasto oddziaływuje pomnik Artura Rubinsteina. Uwaga, uwaga, uwaga! Pierwszy materiał został zrealizowany przez człowieka o pseudonimie Kobold Wojtka Wojtysiaka. Wojtek, dlaczego zjeżyliście się na Rubinsteina?
Ten pomnik jest o tyle straszny, że przedstawia Artura Rubinsteina jako coś. Coś, co można po nosku podrapać, prawda? I można mu nawet włożyć szpalec w nos, jeśli się chce. I córka tego człowieka jest obrażona, że ten pomnik tutaj stoi i powiedziała, że nigdy w życiu do Łodzi nie przyjedzie, póki to coś nie zniknie z tego miasta.
No to zobaczymy, co odkryłeś w Rubinsteina pomniku, drogi Wojtku.
Marian, przejmujesz. Będziesz mówił? Tak, będę mówił. Witam Państwa przed pięknym, najpiękniejszym pomnikiem Łodzi. Pomnikiem Artura Rubinsteina. Proszę spojrzeć na te cudowne kształty. Proszę zobaczyć.
Ech, mam być pomnikiem, a zrobiono ze mnie fałszywy automat. Mam grać za dwa złote w kółko cztery melodie, ale automat jest popsuty i gram co godzinę w kółko cztery melodie.
Co jest, Artur? Artur, no nie jedź kulki, no stary, masz tutaj skarbonkę, laski siadają obok ciebie czasami, starsze lub młodsze, głównie te starsze, ale to one są twoja grupa celowa, taka wiekowa, no nie? O, no pięknie, zaczynasz znowu grać, gra muzyka.
No jest po prostu piękny ogólnie, te, sama postać tej osoby jest bardzo ładna, śliczna.
Nie wiem, no za dużą głowę ma chyba. I w ogóle... I w ogóle mi się nie podoba jakoś.
Znaczy się, no może to za bardzo komercyjnie w tym momencie.
Jest taki ciemny, ponury.
Rano jak się idzie do pracy, to jest fajnie, ponieważ gra muzyka.
Lepsi byli od niego.
Dlaczego ta pozytywka nie gra?
To nie wrzucajcie pieniędzy, bo to nie gra.
nie, nie, Nie działa.
Już za późno.
To nie działa. Artur. Artur, co jest? Artur to zrobił! Wy Polacy, wpadajcie do Łodzi, oglądajcie ją. Nie uważajcie, że to brudne miasto. To miasto jest po prostu niedomyte, ale jest cudowne i najpiękniejsze na świecie. Pomniki Łodzi są piękne. Dbajmy o nie, dotykajmy ich.
Koma to kosmos, to komunikacja.